Módlmy się za Kościół Boży, aby głosił światu Boże przebaczenie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rządzących, aby szanowali prawa obywateli do godziwego życia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich zgromadzonych oraz wszystkich pracowników kopalni soli Bochnia i ich rodziny i prośmy za pośrednictwem świętej Kingi o błogosławieństwo, opiekę i zdrowie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za pełniących dzieła miłosierdzia, aby czynili to z wiarą i miłością. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wiernych zmarłych, aby dostąpili miłosierdzia Bożego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy mieli serca otwarte na potrzeby bliźnich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.